Hej, hej, z tej strony Sid, witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry Tavern Manager Simulator. Moi drodzy, no cały czas to zadanie z podawaniem kiełbasy i sera. No już mało co udałoby się to ogarnąć. Słuchajcie, mamy trochę kasy, tak myślałem, żeby może jakieś dekoracje sobie tutaj ogarnąć. Czemu by nie w zasadzie? Co tu ciekawego mamy? Zestaw Huntera. Złota miska. O, szkielet rybny. Dobra, dajcie. Raz. Klakson? Róg bardziej, nie? Łuk bojowy. O, to chyba jedne z droższych dekoracji. Zasłony niekoniecznie. Kura zwierzęca. No, rośliny doniczkowe jakieś. W sumie dobra, możemy wziąć jedną taką, jedną taką. Postawimy sobie tutaj na tych barierkach. Dobra, niech będzie. Dobrze, co tu teraz dalej? 2, 4 steki. Tam już coś frunie. Nie bardzo. Dobra, bierzemy. I kwestia kiełbasy. Dwa razy. Nie tak. Odbierz. Proszę bardzo. Tutaj, tutaj. I tutaj dla szanownych pań. Proszę bardzo. Ok, mamy dostawę, słuchajcie. Dziewczyny sobie tutaj, myślę, ogarną temat. A my się pobawimy z tymi dekoracjami. Zamówienie pilne jakieś gdzieś było. Dobra, chyba już zniknęło, na to wychodzi. Przedmioty. Dobra, tutaj tego kwiatka. O kurde, nie udało się. Stoi, stoi, dobra. No mamy... Padło. <laughs> Dobra, postawimy tutaj. Gdzie ten kwiatek? Tu leży. Czemu żeś mi spadł? Kurde! Ustawianie tego to jest męczarnia. Dobra, udało się. Co my tam jeszcze kupiliśmy? Łuk bojowy. To może byśmy dali do szlachty tutaj, tak. Bardziej pasuje, nie? Szkielet rybny, no też może tutaj. A nie, tu mamy jakiś obrazek już.
O, to może to. Winko i ser. Co, nikt was tu nie obsługuje? Proszę bardzo. A co tam w ogóle słychać w królestwie? Jakie wieści? Elfi nektar jest dobry, ale po drugim kuflu czujesz, że sowy cię obserwują. <laughs> Słuchajcie, no kilka dni temu właśnie dodali twórcy taką aktualizację, w której możemy sobie tutaj z naszymi gośćmi poplotkować co nieco. Moja babcia mówiła, że król Leonard był kiedyś znakomitym szermierzem, ale po wojnie już nigdy nie dotknął ostrza. No niech będzie. Każdy z klientów ma teraz tutaj różne ciekawe rzeczy do powiedzenia, więc możemy się troszeczkę dowiedzieć czegoś więcej na temat rzeczy, które dzieją się w królestwie. I ten róg też tu może damy, bo to tak szlachecko bardzo. Dobra, niech będzie. Ostatnia kiełbasa, słuchajcie, zostanie do podania. No i tego serka trochę. Dobra, tutaj 4 zupy. Proszę bardzo. Tutaj. A co mieszczanie mają do powiedzenia? Wyznawca wślizgnął się do elfiej piwnicy, szukając dowodów na magię. Wydaje się, że jest w każdym kieliszku. <laughs> No ciekawe, ciekawe. Zupka dla szanownej pani? Dobrze. To znowu coś nie wydane. Lecisz z tą zupą któraś? Nie. Proszę bardzo. Dobrze, to my możemy sobie tutaj trochę ogarnąć. 22. Nie jest źle. Natomiast teraz w ciągu nocy to nie wiem, czy uda nam się zrealizować to zadanie, no nie? Uwagi na zmniejszoną ilość gości. O cię kurde, wody ci zabrakło. Toaleta jest zapchana. Dobra, to musimy to ogarnąć. No nie idź do kibelka, bo jest zapchany. Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę, tylko ogarnę. Będę pierwszy. Jestem. Ha, ha, ha. Dobra, dajesz tę mietłą. O, no i gotowe. Proszę, może pani skorzystać.
Jest. Ostatnia kiełbaska do zamówienia, słuchajcie. Całkiem fajnie, całkiem fajnie. To zostanie nam tylko serek. Dobry, dzień dobry, witam szanownych państwa, co tam słychać? Lokalni muzycy postanowili grać na 5 instrumentach naraz. Udało się, ale poproszono ich, aby tego więcej nie robili. A pan co ciekawego ma do powiedzenia? Orki goniły elfa, aby nauczyć go pić ich pikantne gosy. Elf uciekł, ale teraz śpiewa o tym na każdym rogu. No dobra. Ciekawe rzeczy się tutaj dzieją w tym królestwie, słuchajcie. Tutaj czysto? Czysto w miarę. No to dobra, brudny stół. Gdzie? A to chyba szlachta skończyła. Okej, ja biegnę. Już mam. O, co to dla państwa? Sery. No jeden serek tylko. Serek i 2 razy wino. Proszę. Dobra, damy kieliszeczek do mycia. Znowu woda się kończy. No tak, ponad 20 naczyń tam było, no to nie ma się co dziwić. Zupa chyba nam się kończy, ale nie wiem, czy mamy jeszcze warzywa. Ostatnia dyszka warzyw została. No to dobra, to możemy jeszcze... I mięsiwa też nie ma. Dobra, no to ogarniemy tutaj tę kwestię. Tylko najpierw rozpalimy pod kociołkiem i na grillu. Drewienka też nie mam, nie? No nie mam. Trzeba narąbać. Dobrze, raz. I tutaj druga porcyjka. Okej. To dawaj pan. Ciach, możesz gotować. A właśnie, jak tam kwestia waszego <gasps> Ło, sorry. Przegapiłem.
Papu nie dostały, kurde. To pyłek też trzeba będzie zamówić. Nie będą chciały pracować. Proszę bardzo. Tutaj jest ok. Znowu przyszła żebrać, no kurde. Dobra, masz i idź sobie stąd. Powiedz, że tutaj karczmarz ma dobry ten gest. Zamówienie, zamówienie. Browara już też praktycznie nie mamy. Dobra, wszystko trzeba zamówić. Dobrze, tak po 20 sztuk myślę, że będzie ok. Powinno wszystko się na magazyn zmieścić, nie? O, tak. Dobra, udało się. Mieści się wszystko. Zamówienie dziś jakieś, co tam się... Aha, ogarnięte, dobra. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, zrobię tutaj najwyżej krótkie cięcie, spotkamy się już tak pod koniec realizacji tego zadania i zobaczymy, co tutaj twórcy będą chcieli od nas w następnej kolejności. Mamy dostawę, elegancko. No dobra, moi drodzy, no słuchajcie, idzie z tym serem jak krew z nosa. Tutaj raczej szlachta to widzę gustuje w winku ostatnimi czasy. Ale tak, to nie ma jakiejś wielkiej tragedii, słuchajcie, bo przejrzałem jeszcze te ozdóbki takie różne i kupiłem co nieco, to sobie też... No kurde, tu nie bardzo pasuje to. Gdzieś to sobie powiesimy. No dobra, niech będzie tutaj. To ja tam jeszcze wziąłem tarczę. Tę tarczę damy radę tutaj. O, tarcza tu może być. Fajnie. Co jeszcze kupiłem? Stary zegar dziadka jakiś. Gdzie by go ulokować? To tutaj? O, chociaż tak średnio pasuje, nie? Że w jakimś innym miejscu. Wiem gdzie. Tutaj byśmy sobie go postawili może.
O. To być. No też nie, no nie, też nie pasuje. Kurde. <laughs> No nie znajdę dla niego miejsca. Tutaj naprawdę mi brakuje tej możliwości, żeby nawet chociażby te ozdoby sobie postawić, nie? Ja już nie mówię o stolikach, no ale... O, niech będzie tutaj. Jest, jest, coś się ruszyło z serem, słuchajcie. Dobra, tutaj 3 jeszcze trzeba będzie dołożyć. O właśnie. No to jeszcze tylko 4 nam zostały w końcu. Weź to tu odłóż. Odłóż to tu. Chodź tu, noga, wróć. No. Na szybko stek. Kurde, ale słuchajcie, się nam bałagan zrobił w tej knajpie. Trzeba ogarnąć. Tak nie może być. O właśnie. Dobra, zaraz dostaniecie wszystko po kolei, tylko niech ogarnę, bo nieładnie wygląda. Zresztą mam od tego kelnerki. Co jeszcze gdzieś jest nasypione? No przecież ja to wytarłem przed chwilą. Co ty tej? Buty se osikałeś i nadeptałeś mi teraz tu? Dobra, jest, opanowana sytuacja. Dwie zupki to mogę ewentualnie podać. Aha, to już piwko do ciebie leci, okej. Co tam słychać, szanowna pani? Mówią, że księżniczka Elizabeth potajemnie poszukuje przepisu na wino, które uczyni ją sławną na całym świecie. Nie znajdzie, bo ja mam taki przepis, ale jest pilnie strzeżony. Pomyliłem stoliki, tutaj ma być. A pan co nam tutaj zdradzi za tajemnicę? Aha, tu grali na 5 instrumentach, no to już było przecież. Proszę bardzo. Ty mała gnido, mogłaś wziąć zupę, a nie piwo. Dobra. No 3 sery jeszcze musimy podać, no żeż kurde. Naprawdę zajmuje to ostatnio mnóstwo czasu.
No jakby nie patrzeć, blokuje nam to dalszy rozwój, nie? A no tak, fajnie. Brudna robota. Okej. A ja wyszedłem po co? Po wodę do mycia. Proszę ja ciebie bardzo. Pilne zamówienie. To nie tutaj. Pilne będzie na sali szlacheckiej. Proszę, serek już do państwa leci. To zostaną dwie ostatnie porcje sera. A nie widzę, żeby ktoś ze szlachty się tutaj miał do nas wybierać. Chyba że te dwie dziewoje. Nie. Jednak nie. Nie. Proszę mnie się stąd wyoddalać, tak? Zobaczcie. Nie toleruję takich klientów w swojej knajpie. No niestety, przykro mi bardzo, ale to jest pięciogwiazdkowa knajpa, to jakoś trzeba przynajmniej się zachować i wyglądać. No niestety, bardzo mi przykro. Tutaj jest na pilnie piwko potrzebne i czemu nie jest wydane? No. Aha, tutaj nam już pan podziękuje. Tyk. Dalej, dalej, no ktoś tam ze szlachty, ostatni serek, no. Proszę ja was, dawać. Co tu się wyprawia się teraz? Co ja mogę podać? Zupa, zupa. No 3 razy zupa można wziąć. To już można wziąć wszystko. I wyjąć sobie tutaj. O. Proszę bardzo. Tutaj zupka i tutaj zupka. Masz tutaj, myju, myju. Są warzywa, są, dobra.
Jest jakieś zamówienie specjalne. Mam nadzieję, że na ser. To tutaj na pilnie. Stek? Już się robi. Proszę bardzo. Dobra, idę sprawdzić te zamówienia specjalne, bo... Jest ser! Jest ser! Elegancko. Dobra. To następne. Podaj zupę, podaj mięso. <laughs> Powiedzcie mi, dlaczego w jakiś nawet nie jestem tym zaskoczony? No w sumie no na tym polega tutaj te karczmarne życie, nie? No ale no nie można tych zadań jakoś połączyć w jeden większy zestaw, tak żeby było fajnie. I żeby każdy wiedział, co tutaj trzeba zrobić, a nie tak rozbijać to na drobny mak. Mieć nadzieję na dalszy rozwój wydarzeń, a tutaj nie, podaj zupę, podaj mięso. No dobra, ale przynajmniej słuchajcie, poplotkowaliśmy sobie troszeczkę z naszymi tutaj mieszkańcami królestwa. Upiększyliśmy sobie, myślę, troszeczkę tą naszą knajpkę. Także finalnie jest, moim zdaniem przynajmniej, całkiem, całkiem fajnie. Za to spotkanie wam już serdecznie dziękuję. W następnym odcinku spotkamy się bliżej realizacji tego zadania, czyli gdzieś tam koło 20 paru pozycji będzie już wydane. Mam nadzieję, że się to uda. Tak, żeby po prostu przyspieszyć trochę i nie zanudzać tym ciągłym wydawaniem potraw, no bo w końcu ile można. Zostawcie łapkę, jeżeli materiał się podobał, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Jeszcze raz serdecznie dzięki, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.